Witam na kolejnym odcinku z Phasmo, tutaj z Michałem.
Jo, jo, witam, witam. Czekajcie, muszę sobie słuchawki założyć.
Gramy sobie No Evidence z przyklętymi.
Standard.
No bo nie ma co innego grać, jakby wszystko inne jest nudne, a tu mamy jeszcze trochę jakby losowości. Zapalniczkę wziąłeś sobie?
Wziąłem, tylko kamery nie wziąłem. A po co mi kamera, ty?
W kuchni jest. Słyszałem rzucające się okna. I już ci mówię, jakie mam przeklęty, błagam, tylko tarot.
Ja gdzieś ja jestem tu.
Żeby tarot był. No i nie mam pana tarota. Myślę, że będziemy mieć pentagram, więc będzie trochę Lipton.
Weź włącz korki.
Lecę. Mamy pentagram. Mam pentagram, Quidge i jak to się nazywa? Pozytywy, więc...
Nie mamy lale?
Nie, mamy Hunta, więc... I okej. I okej.
Cio, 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 cio.
O kurwa, to się czołga.
Nie widzę go, nie widzę go. Co jest?
To się czołga.
Aha, bo jest dzieckiem. Pal, pal.
<laughs> Uuu, ale chyba się już przestraszyłeś. No ja mam zero psychy, więc... Co o tym sądzisz?
A to ja nie mogę użyć tego, pigułki.
Nie wiem. Jak sądzisz?
Szczerze, z początku myślałem, że to jest fantom, bo go totalnie nie widziałem, ale okazało się, że... No.
Nie.
Teraz ty palisz kadzidła. Mi
Mi się wydaje, że to jest okej.
się wydaje, że to jest mining. Nie widzę go. Nie mogę użyć, nie mogę użyć. Nie, nie.
Mi się wydaje, że poltergeist.
Gdzie on jest? Tu jest.
No mnie ujebie.
Dedu, dedu, zabił się.
Nie uwal mnie. Moim zdaniem to jest poltergeist.
Polter myślisz? Nie rzuca jakoś bardzo tymi rzeczami.
Nie, a motka 3 razy wyrzuci w ciągu sekundy. Do góry.
A, no to nie zauważyłem tego.
Zobacz, to motek na początku. O patrz, tu motek leżał.
Ty, teraz mi pigułki. Wiesz co? Jest problem. Bo ledwo co drzwi otwieram. <laughs>
Dobra, poltergeist i tyle.
Niestety musiałem się wywalić. Specjalnie dla Michała.
Musiałeś. Pod content na odcinek.
Tak, specjalnie dla Michała.
<laughs>
Ej, a powiedzieć o tym błędzie, co zrobiłem, czy nie?
W jakim błędzie?
No tym, że wrzuciłem dwa takie same filmy.
Aha. Co?
Tym, że wrzuciłem dwa takie same filmy.
O nie, nie mów po co.
Dobra. No niestety to był demon, dlatego w sumie go tak krótko kadziło, to tak trochę trzymało, ale to tak. Ale
Bez kitu.
wiesz, że ja znowu bym zrobił Demon Slayera?
Nie!
<laughs> Zrobiłbym.
Musiał mi o tym powiedzieć.
Na pierwszym chacie bym zrobił.
Ja... No, na pierwszym zrobiłbym.
Ja bym zrobił.
Ty już zrobiłeś.
To zrobię to jeszcze raz.
To ty otworzyłeś, czy ja to otworzyłem?
Juraj to otworzył.
Aha, ma to sens. Parkory.
W piwnicy, leci do piwnicy.
Leć.
Kitchen. Kitchen, albo tu jest pokój.
Okej, spoko. Kurde.
I wish I see a ghost.
No, korki nie mogę otworzyć. O, otworzyłem.
Coś to łapki użyłem.
Co ty gadasz?
Zapal światło.
Okej, już palę. <laughs> No ty jesteś
<laughs> Musiałem. <laughs>
szybki. Dobry?
Uważaj!
Zajebał mnie. Nie zauważyłem go.
Dobra, dzięki za kadzidło.
Fajnie.
To co, teraz ja się jeszcze wywalam.
Chyba, że mnie weź mnie spróbuj łapencjować.
A teraz cholera wie, gdzie jest łapka. To nie jest ogień, to jest okej. Widzicie, jak on dziwnie światłami mruga?
Ty masz łapkę, co nie?
Tak.
Spróbuj ją uleczyć i przeżyj.
No ja mam takiego niefarta, że wiesz.
Przeżyłeś? A chodź, dawaj tego taja, zaznaczamy i uciekamy. Halo, czemu nie idziesz? Ty, to? Ty, wydawało mi się, że on zamknął drzwi te.
A wiesz, że u mnie się cały czas stepasz? Byłeś przed chwilą przy garażu, a teraz jesteś tu.
Super.
Mi się nie wydaje, że to jest taj, to był ten. Bardziej Moroi.
No mi też się tak wydawało, ale...
Przy niebie jakiś mega ten.
Zaznacz Moroja, jak chcesz.
No, znaczy Moroja. Taj. To co jeszcze z dwie?
A powiem ci, że mi się też tak wydawało, że on miał takiego speeda bardziej. O, kampudzik, a na jakich ustawieniach gramy?
To czy z takich samych.
Aha, dobra, spoko.
A co przeszkadza ci? Masz problem?
Musiał już zwolnić ten duszek, ponieważ też mi się tak wydawało, że był wolniejszy później.
Dobra, lecisz do razu odpalić korki, ja szukam wszystkich przeklętych, bo ja znam wszystkie spawny.
Co? Ja też znam wszystkie spoty.
O! Idź odpal.
Co?
No idź odpal.
No pójdę odpalić jak mi.
No tu masz, tu debilu, tu idziesz prosto.
Hunta.
Ja szybciej tam będę od ciebie. Dev.
Nie mogę żyć. Masz kadzidło.
Moroj?
Moroj, nie, nie Moroj.
Moroj.
Moroj?
Moroj. No i po Michale?
Masz, prawie mi kropnął. Nie wiem, czemu mi... O, teraz zadziałało.
Ja też nie mogę użyć tapsów. Nie, wygląda jak mi jak Moroj. To zaciągniemy do końca, co nie?
No, tylko pójdę sobie po kadzidło może i po pilsy.
Może nie? Aha, byśmy mieli drugie życie, ale... No kurwa. Twins? Twins!
Delikatnie ma wolniejszy, nie przyspiesza w ogóle.
Wolny jest. A jak ginę?
Zabił cię.
Bo mi się sprint skończył z Pillsów. To jest Twins.
No, mamy 100% sanity.
To jest Twins.
Ja pójdę cię spróbuję wyleczyć.
Ja ci powiem, jakie są przeklęte, poczekaj.
Gdzieś tu powinna być łapka. Właśnie.
Wiem. Nie ma jej.
Nie ma. Ale możesz zawsze wyciągnąć drugie życie.
Ja cię nie wyleczę. No, mogę.
Ja już wyciągnąłem, ale ten. Bakę. I tyle.
To ja gdzie ja wywaliłem te pilsa mojego?
Tu masz taroty. W tym miejscu tu.
Gdzie masz taroty?
Tu. Tu. Teraz rzucam. Nie, sorry.
Czyli gdzie leżą?
Tu na stole są. Tu koło stołu gdzieś. Tego, no.
Tu są, no. The Hermit. I The Hermit.
Aha. The Hermit, The Hermit.
To się mówi.
Dobra, zaznaczymy Twinsa, jedziemy.
Tak, zaznaczamy Twinsa i jedziemy z tym kuksem.
Przepraszam.
Strasznie wolny był.
No, na początku tak szybko. Gory.
Goryo.
Aha. Ciekawy sprint na Goryo. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden i powoli dobiegamy do końca filmu.
Yeah, of course.
Yeah, of course. Ho, ho, ho.
Czemu w ogóle tych pilsów nie możemy używać?
No właśnie. Sam się zastanawiam. Szczerze. W sumie krucyfiks useless.
Może dostało nerfa.
Sam dostałeś nerfa. Taroty.
A, wywaliłem zapalniczkę, no tak. Czekaj, nie mam zapalniczki.
Daj sobie nie poszukasz.
No, teraz mam. Nie widzę go. Nie widzę go.
Szukający gówno się.
Nie mogę. Masz. Padaj. No nadal nie mogę użyć. Prawie dedłem. Teraz mogę? Mogę, dobra.
No nie idź. No tu masz przecież kadzidło. A. Zgaś mi światło.
Gdzie on jest? Nie widzę go. Nie widzę go, no nie mrygaj tym światłem.
Uważaj!
Masz.
Wiesz, że ostatnie kadzidło spaliłeś?
No nie.
Który mi się skoczy? Nie, nie, nie! A, dropnął mnie.
No i po Michale. Dziękujemy, do widzenia.
<laughs> Fajne te jedno kadzidło.
<laughs> Znowu drugie życie Joker. The Devil. Czy nie oni? Mam psychę pełną. The Tower.
A miałeś The Moon czy The Sun?
The Moon.
No to zero masz.
Już mam 100. Michał.
Jest rączka?
Michał.
Jest rączka?
Jakie będę to ciekawe.
Jej, odradzam się.
Ale się żeś tepnął.
<laughs> To jakiś normalny duszek.
Moim zdaniem to jest Onryło. Jak twoim zdaniem?
Moim zdaniem to jest mimik, ponieważ tu lata taki wielki ork.
I tu też zobacz.
Jak nie wiesz, co to jest Raiju.
No pewnie będzie Raju. Skąd wiedziałeś? Raju. Skąd wiedziałeś? Nie! Trafiłem!
O, brawo.
No i takie 1700 na sam koniec odcinka. Może być.
Trafił. Trafił, kurczę.
No, jako jedyny. <laughs> Bo Michał nie umie strzelać w duchy. Jak z procy. A więc kończymy w tym miejscu. Do zobaczenia, do następnego.
No, yo, yo, siema.